Witam w Brain Show. Zacznijcie od stworzenia swoich profili. To nic trudnego. Wciśnijcie przyciski wyświetlane na ekranie. Ależ jestem podekscytowany. Zaczynamy waszą pierwszą grę. Zaczynamy zabawę. Startuje pierwsza runda. Wyścig czas zacząć. Jakub! Jak tak patrzę na twoje... Polacy nie gęsi, iż swój język mają. Zobaczmy, jak dobrze go znacie.
Naczesny oznacza.
Zaprawieni w bojach, pełni nadziei. Przystępujemy do ogłoszenia wyników. Tak to już jest. Nie zawsze wszyscy muszą mieć rację.
Które z góralskich określeń oznacza duże ognisko?
Czas sprawdzić, jak tam wasze odpowiedzi. Zdania podzielone. Nieźle.
Wskaż wyraz o znaczeniu przeciwnym do przymiotnika krępy.
Pora oddzielić prawdziwych graczy od marnych imitacji. Odpowiedzi uczestników idealnie obrazują ich I Q.
Ile jest przypadków w języku polskim?
Sprawdźmy, kto odpowiedział poprawnie. Jakby to podsumować? Kto miał wiedzieć, to wiedział.
Jak miał na nazwisko tytułowy bohater noweli Henryka Sienkiewicza pod tytułem Latarnik?
Zobaczmy, kto oświecił swoją ścieżkę wiedzy, a kto zgubił się w mroku błędów. Tak to już jest. Nie zawsze wszyscy muszą mieć rację.
Wyraz szewc w wołaczu liczby mnogiej przyjmie formę.
Sprawdźmy, jaka jest poprawna odpowiedź. Zdania podzielone. Nieźle.
Przykładem homofonów jest para wyrazów.
Zobaczmy, kto oświecił swoją ścieżkę wiedzy, a kto zgubił się w mroku błędów. Odpowiedzi uczestników idealnie obrazują ich I Q. Uff, dotarliśmy do końca rundy. Z każdym pytaniem jest coraz więcej emocji. W takim razie polećmy z kolejnym. Przed nami kolejna runda. Rozpocznijmy baloniadę. Nie dla osób z lękiem wysokości. Ależ skupienie na twarzy wszystkich uczestników. Każdy z nich liczy, że wybierzesz coś dla nich. Coś dla małych i dużych. Czas na bajki.
Jaka postać z filmu Disneya zakochała się w księciu Eryku?
Dorota! To ty rozdajesz karty. Mirosław! Jak się jeszcze raz pomylisz, to po tobie!
Jak miał na imię chłopiec z Księgi Dżungli, który nazywany był ludzkim szczenie?
Jakub! Kto jest twoim największym wrogiem? Wybieraj! Mirosław! Twój czas przeminął! Pakuj walizki i wyjazd z budowy, jak to się mówi.
Jaka kreskówkowa postać często powtarza, co jest doktorku?
Jakub! To ty rozdajesz karty.
Horacy! Teraz możesz się poczuć niczym saper. Jedna pomyłka i cię nie ma.
Kto usilnie chce wykraść tajny przepis z restauracji pod Tłustym Krabem?
Krystyna, wybierz przeciwnika. Jakub! Masz ostatni balon nad głową. Uważaj.
Jak miał na imię główny psi bohater w stu jeden Dalmatyńczyków?
Jakub! Czas wybrać ofiarę. Horacy! Szczerze, gra z twoim udziałem to był koszmar.
Ile oczu miał Mike Wazowski?
Jerzy! Wybierz przeciwnika. Jakub! To była słaba gra w twoim wykonaniu. Nie martw się, nie będziemy za tobą płakać.
W jakim polskim mieście powstał serial animowany Bolek i Lolek?
Jerzy! No dobra, żarty się skończyły. Pomyłka skończy się bolesnym upadkiem na dół tabeli.
Swą miłością odczarowała księcia, jaka to bajka?
Vanessa! Czas wybrać ofiarę. Dorota! Masz ubezpieczenie na wypadek upadku z takiej wysokości?
Jakie jedzenie uwielbiał jeść Garfield?
Jerzy! To ty rozdajesz karty. Dorota! To już jest koniec. Nie ma już nic.
Który antagonista nie był bohaterem w Spider-Manie?
Jerzy! No i to by było na tyle. Musimy się pożegnać.
Jakim zwierzęciem był Maniek, bohater filmu animowanego pod tytułem Epoka Lodowcowa?
Krystyna! Kto jest twoim największym wrogiem? Wybieraj! Vanessa! Jak się jeszcze raz pomylisz, to po tobie!
Jak nazywa się popularna bajka dla dzieci, której bohaterem jest czarny królik?
Vanessa! Wybierz przeciwnika! Krystyna! Teraz możesz się poczuć niczym saper. Jedna pomyłka i cię nie ma!
Która z bohaterek klubu Winx miała smoczy płomień?
Krystyna! Gratulacje! Wyrastasz ponad poziom reszty przeciętniaków! Krystyna! Brawo! Lądujesz na szczycie tabeli. Konkurencja zakończona i muszę przyznać, że trzymacie wysoki poziom. Oby tak dalej. A oto przed nami kolejny sprawdzian wiedzy. Teraz konkurencja pół na pół.
Panczeniści do uprawiania swojego sportu potrzebują.
Niektórym chyba nie podpasowało to pytanie.
O ile musi zmniejszyć się ilość wody w organizmie, aby człowiek poczuł pragnienie?
Jerzy! Przetrwanie masz w genach. Zwycięstwo w tej konkurencji należy do ciebie. Moi drodzy przyjaciele, nie tak prędko. Jeszcze jedna rundka.
Stal jest stopem jakich pierwiastków?
Odpowiedzi uczestników idealnie obrazują ich I Q.
Jaką częścią ciała uderza Mario w klocki ze znakami zapytania?
Zwycięstwo! Teraz czas na walkę z lękiem przed utratą tytułu. Czas pożegnać się z tą konkurencją i sprawdzić, jak wygląda tabela. Horacy! Nie martw się, ktoś musi zamykać tabelę. Dorota! Szósteczka! Vanessa! Na pozycji piątej. Jakub! Czwarte miejsce. Do podium niedaleko. Jerzy! Zamyka podium. Mirosław! Zaraz za liderem. Krystyna! Jesteś na topie. Byli przyjaciele? To już ich nie ma. Ale to świetnie. Zignoruj tych przeciętniaków. Gotowi na jeszcze większą dawkę emocji? Rozpoczynamy kolejną rundę! Kleptomani zacierają ręce. Czas na kradzież punktów! Wybierz kategorię, która będzie twoim drogowskazem w tej... Proszę nie regulować odbiorników. Sprawdźmy, co leci w telewizji.
Pierwszy przewodowy pilot do telewizora o nazwie Lazy Bones został wyprodukowany w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym przez firmę.
Krystyna, no to kogo chcesz okraść z punktów? Dorota! Bez nerwów. Dobra odpowiedź i możesz odzyskać co twoje.
Jak nazywa się popularny kanał telewizyjny z muzyką disco polo?
Krystyna, czas wybrać ofiarę. Mirosław! Ajajaj, konto odchudzone.
Za pomocą jakich fal typowy pilot do telewizora wysyła swój sygnał?
Jakub! No dawaj, dawaj, przywłaszcz sobie kilka punktów. Egzekucja wykonana.
The Wide World Review to pierwszy serial telewizyjny w historii, przez którą stację został wyemitowany?
Jakub! No to kogo chcesz okraść z punktów? Jerzy! Nie pozwól, by uszło mu to na sucho.
Która kreskówka nigdy nie była emitowana w T V P?
Widzę uśmieszek na twojej twarzy. Kogo chcesz opędzlować? Horacy! Bez nerwów. Dobra odpowiedź i możesz odzyskać co twoje.
Który serial animowany jest najdłużej emitowany w historii?
Dorota! Kradnij, kradnij od kogo tylko chcesz. Egzekucja wykonana.
Kto prowadzi program telewizyjny Rolnik szuka żony?
Wybierz, kogo chcesz okraść. Proponuję wybrać sąsiada. Mirosław! Ajajaj, konto odchudzone.
W którym z programów współpracowali ze sobą gracze w studiu i osoby połączone z nimi za pomocą telefonu?
Kogo masz zamiar oskubać? Czas podjąć decyzję. Takiego zagrania nie powstydziłaby się nawet skarbówka.
Jak sobota to tylko do.
Jakub! Ja i mój portfel będziemy trzymać się od ciebie z daleka. Dorota! Ups, chyba ci coś ukradli. Dobrze, więc dotarliśmy do końca rundy. Raz jest dobrze, raz jest źle. A co teraz? Kto to wie?
Nie ma na co czekać, jedziemy dalej! Nadeszła pora na konkurencję Zgłoś się! Czas podjąć najważniejszą decyzję w twoim życiu, czyli wybrać... Ach, wreszcie coś z mojego podwórka. Sława, błysk fleszy. Zobaczmy, czy czujecie te klimaty.
Kto jako mały chłopiec skoczył do basenu, w którym nie było wody?
Mirosław! Ja wiem, że dla ciebie liczy się głównie dobra zabawa, ale weź się ogarnij.
Kto zagrał serialową Milagros w serialu Zbuntowany Anioł?
Vanessa! No co ty pier... pierwszy raz w to grasz, że tak się mylisz?
Która aktorka nie zagrała w filmie Aniołki Charliego?
Krystyna! Cóż za spektakl! Jeden geniusz otoczony przez armię intelektualnych ochłapów.
W ilu filmach Roger Moore wcielał się w rolę Jamesa Bonda?
Jerzy! Czy znasz odpowiedź na jakiekolwiek z pytań w naszym programie? Błagam, choć jedno.
Kto był odtwórcą roli czarnej w serialu Fala Zbrodni?
Jerzy! I to była prawidłowa odpowiedź! Punkty wędrują na twoje konto.
Kto gra Hermionę w filmach o Harrym Potterze?
Krystyna! Uuu, a co tu się wydarzyło? Jesteś w błędzie!
W którym filmie Tom Hanks zagrał jako dowódca grupy rozpoznawczej w czasie drugiej wojny światowej?
Vanessa! Eee, pozwól, że pozostawię to bez komentarza.
Który z poniższych filmów nie jest częścią serii Jamesa Bonda?
Horacy! Ale to było łatwe.
Runda się zakończyła. Spójrzcie tylko na uczestników. Są zwarci i gotowi na dalszą walkę.
Manuel Jurebi, uznawany za najcięższego człowieka na świecie, rekordowo ważył.
Mirosław! Świetnie! Wybierz ofiarę!
Członkowie której z grup subkulturowych byli motocyklistami w czarnych skórzanych kurtkach?
Horacy! Nie pozostawiasz mi wyboru. Strzelam! Horacy! Uważaj na siebie. Jeden fałszywy ruch i spadasz.
Jak się nazywa instrumentalna forma muzyczna, która jest wstępem do większego dzieła muzycznego?
Spokojnie, nie będzie bolało. Bardzo. Dorota! Ty chyba lubisz życie na krawędzi. Zrobiło się poważnie. Wszyscy zaczynają nerwowo ściskać kontrolery. Jeszcze nie wszystko stracone. Pytanie ratunkowe prosimy.
Warszawa kojarzy się z
Jakub! I o to chodzi. Łap jeszcze trochę energii.
mianem dziesiątej muzy określa się.
Jerzy! Źle? No to strzelam! Za dobrze wam idzie, moi drodzy. Przykręcamy śrubę. Teraz strzały zabierają więcej energii.
Liczba naturalna większa od jeden i posiadająca tylko dwa dzielniki to.
Vanessa! Tak, dobra odpowiedź. Strzel sobie jednego w nagrodę. Mirosław! Uważaj, rozgrywka może się zaraz dla ciebie skończyć.
Ile waży litr wody w temperaturze czterech stopni Celsjusza?
Dorota! Dobrze, w nagrodę możesz komuś przyłożyć. Teraz pytanie ratunkowe. Zgłoś się, odpowiedz dobrze i przedłuż swój udział.
Na czym polega zabieg trymowania psa?
Mirosław!
Doceniam odwagę, ale twoja wiedza cię zawiodła. Miejmy nadzieję, że umie pływać.
W jakim miesiącu w Polsce jest obchodzone Święto Pracy?
Jakub! Bezbłędnie! A teraz najlepszy moment. Pora przybliżyć kogoś do kąpieli. Podziękujmy zawodnikowi gromkimi brawami! Albo jednak nie zasłużył. Stawka rośnie. Teraz dopiero poczujecie moc tej broni.
Chwyt Heimlicha wykonuje się.
Vanessa! Tak, dobra odpowiedź. Strzel sobie jednego w nagrodę. Miejmy nadzieję, że umie pływać.
Dokończ powiedzenie, praktyka czyni.
Jakub! Bezbłędnie! A teraz najlepszy moment. Pora przybliżyć kogoś do kąpieli. Jerzy! Było miło. Udanej kąpieli. Na ratunek przybywa pytanie ratunkowe. Kto chce zostać dłużej w programie?
Czym jest dakimakura? Co jest rodzajem plastycznego materiału wybuchowego?
O nie, nie. Brak wiedzy musi zaboleć.
Co jest czwartym stanem skupienia?
Krystyna! Dobrze! W nagrodę możesz komuś przyłożyć! Podziękujmy zawodnikowi gromkimi brawami! Albo jednak nie zasłużył. Podkręcamy tempo! Obrażenia od strzału rosną jeszcze bardziej.
Kto nosi pierścień rybaka?
Jakub! Świetnie! Wybierz ofiarę! Tak właśnie kończą ci, którym marnie idzie odpowiadanie na pytania.
Biorąc pod uwagę poziom twoich rywali, to nie wiem, czy ci gratulować, czy współczuć, że tak długo się z nimi męczyłeś. No ale nic, zwycięstwo zaliczone.